Uf, cómo huele a pintura recién puesta.
Pachnie świeżą farbą. Sprawdź. Faktycznie.
Mira, el peso.
Spójrz, ciężar.
Este se nota la diferencia de peso
Różni się wagą.
De los pesos.
Jest puste.
con esto.
Aunque
Está todo hueco
Tak.
sí,
y todo.
To reflektor
está hueco, tal.
Y este es el foco solar.
słoneczny. Otwórzmy te dwie.
Así que vamos a abrir estas dos.
Sí.
Son las sospechosas.
Są zablokowane.
Mira, aquí han puesto como un cochito.
Sí. Sí. En este también.
Tutaj też.
Además, si lo rayas, la pintura
Gdy zarysujesz farbę, różni się.
Sí, es diferente a lo de fuera.
que es lo que estamos oliendo.
Stąd ten zapach. Zapach farby i blokada skomplikowały sytuację.
Si fuese alguna sustancia estupefaciente y la rompemos, nos podemos contaminar.
Jeśli to substancja odurzająca, to może nam zagrażać.
Te traigo...
Vamos a probar con la Dremel.
Przetnijmy.
Eso está relleno.
Jest wypełnione.
Sí, se ve el plástico.
¿De qué?
To plastik.
No lo sé, pero está relleno.
Jest pełne.
Le metemos así.
Métele un poquito más a ver si hacemos una cuña.
Natnij jeszcze, zrób szparę.
Para, que yo creo...
Stop. Stój, widzę.
Si le metemos un golpe, lo mismo sale ya.
Uderzę, to odpadnie.
No sé qué es, ¿eh?
Co to jest? Port w Barcelonie. Port przyjmuje 3,5 miliona kontenerów rocznie. Celnicy i Urząd do Spraw Nadużyć Finansowych sprawdzają przesyłki. Do krajów Unii Europejskiej importuje się dużo miodu zanieczyszczonego niedozwolonymi substancjami.
There is a lot of honey being imported into the EU that's adulterated with additives that should not be in there, of course. We are now looking into several companies that we know from outside of the EU, and we got some intelligence that some containers were arriving into the port of Barcelona today.
Szukamy w innych firmach spoza Unii. Wywiad poinformował nas, że jakieś kontenery przybędą dziś do Barcelony. Dobrym rozwiązaniem jest otworzyć je i pobrać próbki.
It's a really good idea to open a container and take some samples so we can see what's going on and if this honey is adulterated or not.
Sprawdzimy, czy miód jest zanieczyszczony.
Hoy tenemos una inspección conjunta con los funcionarios de la OLAF, que es la Oficina Europea de Lucha contra el Fraude, fundamentalmente para proteger los intereses financieros de la Unión Europea.
Współpracujemy z Europejskim Urzędem do Spraw Zwalczania Nadużyć Finansowych, by chronić interesy Unii. W zeszłym roku przeprowadzono 200 takich dochodzeń i odzyskano 520 milionów euro.
Pues cuando quieras podemos ir.
Zaczniemy kiedy chcecie. Może od tego?
Pues empieza por este.
Otwórzmy wspólnie.
Sí.
Yeah.
Yes, is the same?
To jest to samo? Tak.
You know?
Wiedziałeś?
I have to see the labels, but the green barrels are always the same.
Muszę zerknąć na etykiety, ale zielone beczki są takie same. To z firmy, którą sprawdzamy.
Yeah, it's the company we are looking for.
Is the company.
Yeah.
Tak, tak.
We know for sure that this honey, well, all the honey that's being imported by this company into the EU for now has always signs of adulteration.
Miód importowany przez nich do krajów Unii Europejskiej zawsze jest zanieczyszczony i z dodatkiem cukru.
There's always sugar in it.
40% miodu, który sprowadza się do Unii, ma jakieś dodatki, ale trzeba to udowodnić. Żeby mieć pewność, musimy pobrać próbki do analizy w laboratorium.
So, well, to make sure, of course, we have to take new samples, and they should be analyzed in the laboratory to to see what's going on.
Sacamos, podemos sacar un palé, ¿vale?
Zdejmijcie jedną paletę, żeby pobrać próbki.
Luego que sacaremos muestras.
To samo w 5 kontenerach, za dużo.
Hay mucho.
Tak. Wszczynamy dochodzenie. 76 beczek po 300 litrów każda. 110 ton oszukanego towaru.
Such a big amount, and yeah, well, just imagine how many bees you need to get so much honey.
Ile pszczół musiałoby wyprodukować tyle miodu?
It's incredible, these amounts.
Niewiarygodne. Malaga, Andaluzja. Na południu Hiszpanii akcja przeciwko handlarzom narkotyków osiąga punkt kulminacyjny.
Lleva meses ya esta investigación y hoy el día de la explotación, donde ya el juez ha ordenado esa entrada y registro, y ahora vamos a detener a esas personas que, bueno, pues que tenemos indicios suficientes, pues, para pensar que son miembros de esta organización y detenerlos.
Dochodzenie trwało długo. Sędzia wydał polecenie, by wejść i wszystko zarejestrować. Aresztujemy podejrzanych, bo są dowody na ich udział w grupie przestępczej. Niełatwo będzie ująć handlarzy haszyszu i marihuany.
Nos han confirmado ya la información, ¿vale?, del objetivo.
Informacja o podejrzanych potwierdzona.
Vamos a hacerlo según el procedimiento que hemos establecido.
Działamy zgodnie z procedurą. Spokojnie podjedziemy, a potem wejdzie grupa szturmowa.
La llegada, precaución, el equipo de asalto, haremos la infiltración.
100 funkcjonariuszy w różnych miejscach Andaluzji szykuje się do akcji.
Vamos a dejar la furgoneta y los coches en el carril de la derecha, ¿vale?
Samochody zaparkujemy po prawej, czyli w tym miejscu.
Hay dos carriles, paramos ahí los vehículos y al portal, ¿vale?
Następnie wchodzimy szturmem.
Ya estará el cerco desplegado, ¿vale?
Operację trzeba szczegółowo zaplanować.
Hay que tener cuidado, ¿vale?
Musimy uważać.
Está previsto que haya armas de guerra, con lo que primaremos la velocidad para neutralizar lo antes posible el objetivo.
Mogą mieć broń, więc trzeba wejść szybko i zneutralizować przeciwnika. Jeśli otworzą ogień, podejmiemy działania zgodne z procedurą.
Y en caso de que el objetivo estuviera despierto y hiciera uso de las armas, pues ya según el procedimiento, ¿vale?
Sprawdzamy sprzęt. Jeśli jest w porządku, wchodzimy.
Así que nada, revisar el equipamiento y si no hay ninguna duda, vamos a por ello.
Nie ma pytań?
¿Alguna pregunta? ¿Todo bien?
Ruszamy za 5 minut.
Pues nada, en 5 minutos salimos, ¿vale?
Taktyka przewiduje wejście o świcie, by zachować element zaskoczenia. Dalej jest tylko niewiadoma. Straż Graniczna. Na ziemię!
Lotnisko Barajas, Madryt. Celnicy z Madrytu odkryli podejrzane spody lamp wysłanych do Ameryki Południowej.
Agarra, tira.
Ciągnij.
No pesa.
Lekkie. Zgadza się, paczka kokainy zwykle waży kilogram.
Creo que eso es papel, ¿eh?
To chyba papier.
Y papel escondido, papel moneda.
Tak ukrywa się pieniądze.
Oh.
Dinero.
Spójrz, banknoty.
Billetes de 50.
Y como esté relleno todo,
Pięćdziesiątki. Być może to prane pieniądze.
vamos sacando poquito a poco.
Wyciągajmy ostrożnie.
Y cuando no
Para que salga más estrechito, ¿no?
Ciasno, prawda?
haya presión, saldrá con
Bez pośpiechu, wyjdzie z łatwością.
Eso es. Falta otro fajo, por lo menos, ¿no?
Yo creo que hay tres fajos de estos.
Jeszcze przynajmniej jeden zwitek.
Ahí sin miedo.
Chyba są trzy, bez strachu.
Hay más, hay más, está pegado. Está pegado aquí.
Jest ich więcej.
Está lleno hasta atrás.
Tira, tira, a ver si...
Utknęły. Z tyłu jest pusto. Ciągnij.
Vale, perfecto.
Perfecto.
Idealnie. Żmudna praca się opłaciła.
Está muy bien, muy profesional.
Bardzo dobrze, profesjonalnie.
Está muy, muy bien hecho.
Świetnie.
Está muy bien hecho.
Esto no es la primera vez, luego.
To nie pierwszy raz.
Es que lo han puesto con
Jest na nich pianka.
Como goma espuma.
Polispán. Eso es.
To barwiony papier
Y le han metido...
Papel, este papel tintado, que es lo que usa muchas, muchas veces porque se cree que en el escáner no se ve.
używany po to, by zmylić skaner. Handlarze narkotyków wykorzystują tektury, a nawet płyty metalowe, by promieniowanie skanera nie wykryło towaru, ale próżny ich trud. W każdym pudle są cztery nogi.
Trae dos patas cada una de las cajas, son cuatro.
To zabierze chwilę.
Nos está costando, llevamos un buen rato.
¿Pero vamos a darle macetazos
A darle
Rozwalimy to?
esta vez?
macetazos en el suelo.
Walnij o podłogę.
Uf, pues no te creas tú, ¿eh?
To nie takie proste, nie schodzi.
Es que no sale.
Vamos a tener que coger herramientas un poco más duras.
Użyjemy większych narzędzi. Bezprawie trzeba ujawnić.
Estamos sudando, ¿eh?
Spociłem się.
Aunque estemos aquí 24 horas, vamos a sacar el dinero, que no se rompa, porque después nos queda todavía contarlo.
Pieniądze wydostajemy ostrożnie, by można je było policzyć.